Tak, co doceniam najbardziej w polskich kobietach? No oczywiście, że nie mają tych wschodnich cech, że nie są zazdrośne i się nie wychwalają. Cześć, witam wszystkich na swoim kanale, z Wami jak zawsze Daria. I dzisiejszy odcinek chcę nagrać o polskich kobietach. Już nagrywałam filmiki o swoim zdaniu, wrażeniu o polskich mężczyznach, a w dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć Wam, co najbardziej doceniam w polskich kobietach. No oczywiście polskie kobiety, a kobiety ze wschodu bardzo się różnią. I tu chodzi nie tylko o wygląd zewnętrzny, że jedni tam ostro się malują, tam zakładają szpilki, mają futro, jakoś tam się ubierają. To nie jest istotne. Według mnie, przepraszam, <laughs> wschodnie kobiety mają takie wspólne cechy. Na przykład pierwsza to lubimy się chwalić. Kobiety ze wschodu bardzo lubią się chwalić. Wydaje mi się, dzieje się to dlatego, że mamy między sobą dużą konkurencję. Często walczymy o tam mężczyznę, o samca, dlatego chcemy być we wszystkim najlepsze, tam w gotowaniu, w sprzątaniu, w wychowaniu dzieci, w pracy. I okej, no chcesz być tam najlepsza, no rób swoje i nie zwracaj uwagi na innych. Nie. Ale prawie każda kobieta chce dowieść innej kobiecie, że jest tam najzdolniejsza, najmądrzejsza, e, najpiękniejsza. Nawet jeżeli to jest nieprawda albo półprawda, to starają się e, to dowieść i kiedy się spotykają, zaczynają się wychwalać. Na przykład miałam no, znajomą tutaj w Polsce, starałam się przyjaźnić i często kiedy, kiedy się spotykałyśmy, to ona zawsze tak mówiła, że a po co to zrobiłaś? Ja by zrobiłam lepiej, ja bym postąpiła mądrzejsze, ja bym i tak dalej. Co ty zrobiłaś, to nie, to jest niepoprzemnie tam. Ja jestem najlepsza, moja rodzina jest najlepsza, ty wyprawiasz jakieś tam głupoty i, i zawsze to tak jakoś dla mnie dziwnie wyglądało, nie, nie rozumiem, dlaczego ona chce mnie nauczyć. Ona zawsze tak mówi, ja cię nauczę. Ja tak sobie nie przypomnę, żebym prosiła, żeby ktoś mnie <laughs> czegoś nauczył. Ja cię nauczę, ja ci wszystko pokażę, ja cię, ja cię przyniosę, zrobimy razem. Jej dziecko było starsze od syna na pół roku i ona uważała, że ona ma bogatsze doświadczenie, zawsze mnie dawała jakieś rady <laughs> ciekawe odnośnie wychowania mojego syna. I zawsze ja ci podeślę, ja ci napiszę, ja ci rozpiszę, co, jak zrobić lepiej dla syna. I naprawdę takie przypadki zdarzają, zdarzają się bardzo <laughs> często, kiedy kobiety się spotykają, to zaczynają się wychwalić, że ja jestem najlepsza w tym, ja jestem najlepsza w tym, a w pracy beze mnie po prostu nic nie działa, wszyscy czekali, dopóki wrócę tam z urlopu, bo mają dwie lewe ręce, a ja wróciłam i wszystko tam zrobiłam. I, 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 i wymyślałem w taki sposób dużo ciekawych historii. Ja staram się nie uczestniczyć w takich rankingach, wyścigach, zawsze obserwuję i trochę się z tego śmieję. No, no nie wiem, mnie nie obchodzi zdanie innych ludzi, dlaczego musiałabym komuś dowieść, że jestem najlepsza, to no, dla mnie to jest trochę dziwne, no okej. Okay. Dalej ta cecha wydaje mi się, że wynika z tego wychwalania, z tej konkurencji, że kobiety ze, ze wschodu są trochę takie zazdrośne, no powiedzmy tak trochę. No, no to jest oczywiste, dlatego że no, ty przychodzisz do kogoś tam w gości i ktoś tak za bardzo zaczyna się wychwalać, że jest tam, a, że ona jest bogini, a inne kobiety po prostu fe, jakiś tam kurz na podłodze. Ja. Albo inne słowo. I no niektóre zaczynają naprawdę myśleć, że są gorsze, niezdolne, chociaż najczęściej wymyślają nieprawdę podobne kobiety, no, które chorują na takie wychwalanie, które mają cechy za bardzo się chwalić czymś. I, i niestety bardzo trudno się przyjaźnić z podobnymi ludźmi, bo e, spędzanie czasu w takim otoczeniu to nie pomaga w relaksowaniu. Tak. Co doceniam najbardziej w polskich kobietach? No oczywiście, że nie mają tych wschodnich cech, że nie są zazdrośne i się nie wychwalają. To jest bardzo ważne. Drugie, dla mnie polskie kobiety to bardzo szczere kobiety, które otwarte na drugiego człowieka, które, no nie wiem, no bardzo pomocne, mają dobrą duszę.
Nie wiem, może mam za szczęście, że poznałam takich kobiet i przyjaźnimy się z podobnymi ludźmi. Ale nawet kiedy tam dzieci miały urodziny w przedszkolu, zbierano wszystkich rodziców, wszyscy tam rozmawiają między sobą, no nie było żadnego takiego przypadku, żeby jakaś kobieta jakoś dziwnie się zachowywała, chciała dowieść, że jestem najlepsza, się chwaliła albo coś takiego wyprawiała. No normalnie zwykli ludzie, z którymi no bardzo przyjemnie porozmawiać, nie wiem, nawet zaprosić w gości, że nie będziesz ciągle oceniany, jakie, nie wiem, masz tam ścianę, meble, coś takiego. Powiem tak, że kobiety wartościowe z poczuciem godności i bardzo szczere. Więc mam takie zdanie o polskich kobietach, chociaż dziewięć z dziesięciu takich nieprzyjemnych komentarzy na swoim kanale dostaję od kobiet, co ciekawe, ale nie oceniam ludzi według tych komentarzy, bo wiadomo, że może to napisać jakiś troll, bot, albo nie wiem, ktoś tam z nikiem Katarzyna, to będzie Katarzyna. <laughs> No to ja żartuję, to będzie jakiś tam Piotrek. Albo no po prostu wymyślone imię. Więc ja bardzo lubię w ogóle Polskę, polskich i mężczyzn, i kobiet, i ludzi w Polsce. Dla mnie to życzliwi, szczerzy i ludzie z dobrą duszą. I do zobaczenia!